Karolina Owczarz jest z nami. Hello.
Cześć, dzień dobry. Jejku, wy takie ładne dziewczyny, a ja taka po sparingach prosto, ale no przygotowania w gazie, także no jest robota do wykonania. Niestety nie mogłam do was dotrzeć. Witam was wszystkich z Zakopanego.
No właśnie, chciałem zapytać o ten obóz w Zakopanem. Wiemy, że to pierwszy raz, kiedy wybrałaś się z ekipą w góry. I jak ci się podoba ta metoda, wiesz, treningowa?
Łukaszu, przede wszystkim pytanie, tutaj jest trener Jocz obok i mogę go zaraz zawołać, żebyśmy się dowiedzieli, dlaczego ty z nami nie pojechałeś.
Ktoś musi Koloseum prowadzić.
Sorry.
A, no to ja to rozumiem. <laughs> Nie no, jest fantastycznie, naprawdę jestem totalnie zachwycona tym, co tutaj się dzieje. Mega tlen robimy, szczególnie, że jestem w bardzo mocnym składzie, więc staram się dogonić ich jakoś na tych szlakach górskich. Plus fajne dziewczyny na sparingi, przed chwilą zrobiłam sobie mocne sparingi MMA, fajna dziewczyna z Nowego Targu przyjechała, podobna do mojej rywalki, także mega cenne doświadczenie taki obóz.
No to teraz znowu te fanfary, konfetti spadające i tak dalej, i tak dalej. Wiemy już, kto będzie rywalką Karoliny Owczarz. Będzie to Słowenka Monika Kucinic, najbardziej utytułowana kickbokserka z tego kraju. Więc na co się szykujesz, Karola? Jak wyglądają te twoje przygotowania, te sparingi? Pod co najbardziej?
No ja nie ukrywam, że od ostatniej walki najbardziej pracowałam nad stójką z Krzysiem Gutowskim. Trzeba w ogóle powiedzieć, że no ja zmieniłam klub i to jest najważniejszy tak naprawdę news dla mnie ostatnich, ostatnich miesięcy, przygotowania w nowym klubie, z nowymi trenerami. Shark Top Team, wiemy, przez pandemię został zamknięty. Zostałam świetnie przyjęta w klubie WCA, więc tutaj trenujemy z trenerem Joczem, Robertem Joczem jako trenerem głównym, ale z Krzysiem Gutowskim, trenerem od stójki, pracujemy bardzo mocno nad tą stójką, więc sama jestem ciekawa, jak wypadnę na tle takiej kickbokserki, no ale też nie jest tajemnicą, że ja lubię obalać, lubię pracę w parterze, więc jeżeli będzie gdzieś okazja, to na pewno z niej skorzystam, ale przede wszystkim jestem ciekawa, jak ta stójka po pół roku treningów z nowym trenerem, w nowym klubie, w nowym miejscu będzie wyglądała 5 czerwca.
A coś jeszcze drastycznie zmieniała w swoich przygotowaniach, bo tutaj rozmawiamy z Różą, która po porażce troszeczkę poukładała ten twój plan przygotowań inaczej. Ty mówisz, że zmieniłaś klub, a jakieś jeszcze...
Chyba dietę też musiałaś zmienić, tak patrząc na to, że trochę wagi jest do zbicia.
Właśnie no, nie musiałam aż tak nic zmieniać, na pewno jest ciężej, bo po prostu ta waga samoistnie mi poleciała, więc w moim życiu się od porażki zmieniło wszystko. No nie jest to też tak, że jest to wynikiem tego, że przegrałam pojedynek. Po prostu tak wyszło, przez pandemię trochę się pozmieniało, ale rzeczywiście w moim życiu się zmieniło wszystko. Zmiana klubu, włącznie za tym poszła zmiana znowu miejsca zamieszkania, no i zmiana kategorii wagowej, także do 5-2, więc no duże wyzwanie, więc zmiana diety, ale no jeżeli chodzi o MMA, jeżeli chodzi o sport, no to przede wszystkim pracujemy nad tą stójką, żebym się pewnie w niej czuła, bo jednak boksowałam tyle lat, że powinnam trochę bardziej korzystać ze swoich zasobów w tej kwestii, trochę bardziej korzystać z tych długich rąk, z tych lotnych nóg, więc mam nadzieję, że to w tym aspekcie przede wszystkim się poprawia.
No to ja zapytam, bo jeszcze jest troszeczkę do gali. 2 tygodnie chyba zostały. Ile kilogramów jeszcze do tego 5,2 trzeba dociąć?
Ojejku, <laughs> tylko 3 kilogramy jeszcze tak naprawdę, bo tam
O Jezu, to już prawie.
będzie minimalnie podwyższony limit kategorii wagowej, ale zostały 3 kilogramy, więc w ogóle się nie martwię. Też cieszę się, że zostały tylko 3 kilogramy, no bo nie ukrywam, że w górach jest taki wycisk, że dojadam. Dojadam na pewno więcej do tego niż normalnie na co dzień. No zobaczymy, pewnie pierwszy raz w życiu zdarzy mi się wejść do wanny, zdarzy mi się wejść do sauny, no ale cieszę się, ja sama jestem ciekawa, ja się czuję dużo lepiej i jako zawodniczka, i jako kobieta, kiedy tych kilogramów jest dużo mniej, także no wszystko na razie się układa jak najlepiej się tylko może układać, także sama się nie mogę doczekać, jakie będą tego efekty, bo naprawdę życie mi się przewróciło totalnie do góry nogami i nie mogę się doczekać, jakie tego będą efekty.
Wspominaliśmy już, że dziewczyny razem trenowałyście, więc może opowiedzcie wzajemnie o mocnych stronach. Na początek Róża, jakie są mocne strony Karoliny?
Ja muszę przyznać, że faktycznie ta praca z Krzysiem Gutowskim naprawdę zaowocowała. Karolina dużo więcej kopie. Nie będę już zdradzać, <laughs> jakich kopnięć, ale kopie boksersko też odważniej wchodzi tymi akcjami. Parter zawsze był chyba dobrą stroną Karoliny i <laughs> właśnie tak przewrotnie, ale tutaj też no, mi zdarzy się też wejść w takie mało komfortowe pozycje z Karoliną, więc ja naprawdę uważam, że Karolina jest świetnie przygotowana i pokaże bardzo dobrą walkę.
Jak to u pięściarki.
No to Karolina, opowiedz nam coś o Róży.
To w drugą stronę, tak jest.
<laughs> Nie musisz, Karolina.
<laughs> Dawaj laurkę.
To nie będzie żadne zakłamywanie, nie wiem, w jaki sposób podlizywanie się Róży, bo czekają nas sparingi w przyszłym tygodniu, bo Róża jest maszyną, no, Róża jest maszyną, ja zawsze to mówiłam. To tam gdzieś ostatnia walka to był mały wypadek przy pracy. Róża jest takim tytanem pracy, to jest tak atletyczna zawodniczka. Ja mam wrażenie, że w jakiejkolwiek pozycji ją złapię w parterze, to ona jest w stanie z niej uciec, bo jest tak atletyczna, jest tak silna, jest takim tytanem, który po prostu cały czas idzie do przodu, nigdy się nie poddaje. Stójkę ma na mistrzowskim poziomie, zapasy parter cały czas szlifuje, naprawdę uważam, że to wygląda świetnie, także myślę, że Arturowi Ostaszewskiemu w tym Shocker MMA te dziewczyny się całkiem udały. <laughs>